Przygody z Murzynem. Część szósta. Atak na ulicę przy granicy dwadzieścia pięć. Ostatnie słowa przed śmiercią. Kim wy jesteście? Twoim koszmarem. Idę. Bardzo mi szkoda, że Murzyn wyjechał. Jestem sam. Zaraz. Chyba półka do drzwi. Ale nie wiem, czy mam się bać, czy mam płakać, co. Więc najlepiej zrobię tak. A! O nie, ja chyba wiem, o co w tym chodzi. Przyjechali po mnie, muszę uciekać. Tylko jak? Wiem, przebiorę się. Teraz mnie nie rozpoznają. Dobra, idę. Oby się udało, bo jeśli nie, to ja będę wściek... wścieklejszy od lisa i wilka. Tu leżę sobie, fajnie. Jadę chyba tym pociągiem do Murzyna przez milion lat. Nie, to jeszcze nie ten przystanek. O Jezus, to trochę może zająć. Więc muszę być cierpliwszy. Dobrze, że się przebrałem, to by, nie, to by gdybym przyszedł, to by mnie rozpoznali. Ale dobrze jest. No dobra, jeszcze kilka kilometrów i będę u celu.